Sesja została zwołana przez przewodniczącego Rady Roberta Adacha na dzień dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku i jako wnioskodawcy tej sesji postanowiliśmy rozszerzyć porządek obrad sesji w dniu dwudziestego ósmego lipca o odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego pana Roberta Adacha oraz drugi projekt uchwały o powołaniu nowego przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego. Nasz wniosek miał bardzo obszerne uzasadnienie. Panu przewodniczącemu zarzucaliśmy przede wszystkim brak możliwości czy brak <clears throat> umiejętności wzniesienia się ponad, ponad lokalne podziały i patrzenie na działalność Rady Powiatu Trzebnickiego tylko i wyłącznie z perspektywy konfliktu personalnego z burmistrzem gminy Trzebnica. My jednak chcielibyśmy, aby przewodniczący Rady Powiatu Trzebnickiego potrafił wznosić się ponad jakieś osobiste animozje i współpracować ze wszystkimi radnymi powiatu Trzebnickiego. Jak się rychło okazało, uzasadnienie naszego wniosku mogłoby być o wiele większe, z tego względu, ze względu przede wszystkim na, na bardzo dziwne zachowanie <clears throat> przewodniczącego Roberta Adacha. Na sesji, którą, która miała miejsce dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, po odczytaniu przez nas wniosku o odwołanie przewodniczącego Roberta Adacha, pan Robert Adach niestety niezgodnie z prawem przerwał posiedzenie Rady Powiatu Trzebnickiego. Zgodnie ze statutem Powiatu Trzebnickiego pan przewodniczący powinien w momencie w tym, jeżeli chciał oczywiście taką przerwę ogłosić, powinien poddać ją pod głosowanie radnych Rady Powiatu Trzebnickiego. Tego niestety nie zrobił. W sposób jednostronny przerwał sesję Rady Powiatu Trzebnickiego, argumentując to tym, że jest to tak poważna sprawa, jak odwołanie przewodniczącego, że nie powinna ona się odbyć w trybie zdalnym, tylko powinniśmy się spotkać osobiście i wtedy, jak to sam powiedział, twarzą w twarz, ewentualnie głosować nad odwołaniem przewodniczącego. Swoją wypowiedź zakończył tym, że powiedział: spotkajmy się za dwa tygodnie twarzą w twarz i, i, i przegłosujmy i, i procedujmy dalej tą sesję. No jak się jednak okazało, przewodniczący Adach, mimo tego, że, że wnioskowaliśmy o zupełnie normalną sesję, to nie my wnioskowaliśmy o sesję w trybie zdalnym, pan przewodniczący Robert Adach zwołał sesję na dzień dzisiejszy, to jest na szesnastego sierpnia, zwołał ją dalej w trybie zdalnym. Co więcej, na dzisiejszej sesji przewodniczący Robert, Robert Adach pominął nasz wniosek o rozszerzenie porządku obrad, nie poddając pod głosowanie naszego wniosku o odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego i o powołanie przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego. Jako argumentację swojej, swojego postępowania wskazał, że w jego odczuciu e, Tak poważne głosowanie powinno się odbyć w sposób stacjonarny i że system nie daje możliwości głosowania tajnego.
Głosowanie w sprawie odwołania przewodniczącego musi mieć zachowany status głosowania tajnego, a głosując przy pomocy tabletów, gdzie nie logują się radni przy pomocy specjalnych kart, to jest niemożliwe. Nawet miasto Wrocław, jak głosuje takie rzeczy, to głosuje poprzez karty, które wysyła radnym i oni wypełniają i zwracają te karty. Czyli formalnie, no, prawną miałem taką interpretację, że to jest niemożliwe. Już nie.
No jest to niestety nieprawda. Sam zwróciłem się do, do firmy, która dostarcza system e-sesja. Pracownicy tej firmy potwierdzili, że istnieje możliwość w systemie e-sesja głosowania tajnego oraz głosowania personalnego nad konkretnymi kandydatami. Co więcej, przedstawiciele tej firmy powiedzieli, że, że takie głosowania oczywiście w Polsce już się odbywały. Co więcej, były one kwestionowane przez osoby jakby niezadowolone z przebiegu głosowania, a nadzory prawne wojewody nie poddawały w wątpliwość przeprowadzonego głosowania. W związku z tym no, widzimy, że tutaj przewodniczący Adach argumenty, które przywołał, no, niestety zderzają się z brutalną rzeczywistością i nie mają pokrycia w praktyce. System e-sesja daje możliwość głosowania tajnego, w tym nad odwoływaniem i powoływaniem osób funkcyjnych.
Teraz ci radni mogą złożyć ponownie ten wniosek i, i wtedy, i wtedy już będziemy procedować w trybie normalnym, pójdziemy na salę konferencyjną, będziemy mogli spełnić wszystkie te wymogi.
W związku z tym, aby ułatwić, aby pan, pan Robert Adach no, czuł się bardziej komfortowo, w dniu dzisiejszym ta sama grupa radnych z Klubu Radnych Marka Długozimy Skuteczni dla Rozwoju złoży kolejny wniosek. Wniosek ten podpisuje również przewodniczący Klubu Radnych Prawa i Sprawiedliwości. Ta grupa radnych złoży w dniu dzisiejszym wniosek o literalnie o zwołanie sesji w trybie stacjonarnym jako jedyne punktu porządku, jako jedyne punkty porządku obrad jest odwołanie przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego oraz powołanie nowego przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego. No niestety, jak widać, zachowanie i działanie pana przewodniczącego w pełni uzasadnia złożenie tego typu wniosku. W momencie, w którym przewodniczący Robert Adach przerwał sesję Rady Powiatu Trzebnickiego w dniu dwudziestego ósmego lipca, po tym bezprawnym przerwaniu sesji zwróciliśmy się do nadzoru prawnego wojewody dolnośląskiego z prośbą o wyjaśnienie zaistniałej sytuacji, bo w naszym, w naszym odczuciu doszło po prostu do złamania prawa. Z informacji, które posiadamy, wynika, że, że nadzór prawny wojewody no, zwrócił się do, do przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego o wyjaśnienie tej sytuacji. Przede wszystkim w związku z tym, że Nadzór prawny wojewody stoi na stanowisku, że, że sesja w trybie zdalnym powinna się odbyć naprawdę w wyjątkowych sytuacjach, a w naszym odczuciu, jak widać w odczuciu chyba nadzoru prawnego pana wojewody, no tutaj nie zachodziły takie przesłanki. Sytuacja epidemiologiczna nie wskazywała na to, aby zwoływać sesję Rady Powiatu Trzebnickiego w trybie zdalnym. Wojewoda Dolnośląski w, zwrócił się również do przewodniczącego Rady Powiatu Trzebnickiego, aby wyjaśnił, dlaczego przewodniczący Rady Powiatu Trzebnickiego samowolnie, bez poddawania pod głosowanie wszystkich radnych Rady Powiatu Trzebnickiego, przerwał sesję Rady Powiatu Trzebnickiego w dniu dwudziestego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku.